Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was serdecznie na tym poranku i dzisiaj będzie o kodzie dostępu. Kod dostępu do nas i do drugiego człowieka. Dzisiaj nad tym się zastanowimy, także jeżeli jesteś zainteresowany tematem, koniecznie oglądaj do samego końca, a my się bierzemy za kod dostępu. Jaki to jest ten kod? O tym już za chwilę. Słuchajcie, pomysł na ten odcinek przyszedł mi, kiedy wpisywałam po raz, nie wiem, tysięczny, nie wiem ile razy już wpisywałam w swoim życiu kod do domofonu, żeby się dostać do mojego mieszkania, muszę wpisać kod. Czasem zdarza mi się pomylić i wtedy drzwi się nie otwierają. Czasem zdarza mi się kliknąć za szybko i wtedy drzwi się nie otworzą, kod dostępu nie zadziała. No i właśnie przyszła mi z tymi doświadczeniami pewna taka refleksja, że żeby dostać się, dostać się do drugiego człowieka, to też potrzebuję właściwie takiego kodu dostępu. Ten kod dostępu nawet potrzebny jest do mnie. No właśnie. Niektórym ten kod dostępu daje tak od razu, niektórzy muszą trochę na niego popracować, no ale właśnie czasem zdarzają się pomyłki. I tak jak bliscy, moi bliscy, który, którzy znają mój kod, którym należy się posłużyć, żebym właśnie zachowywała się w taki czy inny sposób, yy, oni czasem też się pomylą, czasem wykonają ruchy za szybko, wiecie, yy, na klawiaturze wcisną za szybko albo coś pomylą i, i nie mogą się do mnie dostać. Dokładnie tak samo robię ja. Kiedy rozmawiam z drugim człowiekiem, i chcę się do niego dostać, chcę się dostać do jego myśli, chcę go zrozumieć, chcę zobaczyć, co on ma na myśli, w jaki sposób on myśli, co czuje, co jest dla niego ważne, no to wtedy właśnie muszę trochę popracować i trochę poklikać i zobaczyć, która z cyferek będzie działać. Z cyferek oczywiście to jest taka przenośnia, natomiast myślę, że wiecie, o co chodzi. Kod dostępu to może być uśmiech, to może być jakieś szczere przytaknięcie, szczere zrozumienie drugiej osoby, powiedzenie przykro mi, no takie proste rzeczy, które tak naprawdę otworzą drugą osobę na mnie. Dzisiaj chciałabym, żebyśmy wszyscy, ja też się będę dzisiaj nad tym zastanawiała, naprawdę, bo jest to ważny temat dla mnie, właśnie ten kod dostępu. Jeden to jest ten kod dostępu do mnie. Ja dla niektórych osób jestem bardzo mocno zaszyfrowana i nie pokazuję w ogóle nic i trudno jest się do mnie dostać. W stosunku do niektórych po prostu tak mam. W stosunku do innych osób jakoś tak rozdaję, wiecie, niemalże karteczki z tym kodem dostępu do mnie już po pierwszych dwóch minutach spotkania i, i po prostu z niektórymi jakoś tak czuję taką więź, stąd też nie mam problemu, żeby właśnie im te kody dostępu rozdawać. Z innymi tak nie robię, tym bardziej jeszcze szyfrując, bo nie chcę, żeby dotarli do mnie, do mojego środka. I bardzo Was dzisiaj zachęcam do tego, żeby się zastanowić, czy po pierwsze, czy Ty też tak masz, że masz jakby dwie metody, właściwie trzy metody, czyli z jednej strony rozdajesz wszystkim kod dostępu, druga metoda to jest po pewnym czasie rozdajesz kod dostępu, trzecia metoda to jest taka, że o nie, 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 tobie to akurat dostępu do siebie nie dam. To są takie trzy postawy, trzy metody podejścia właśnie do drugiego człowieka. Ale też chciałabym, żebyście zobaczyli, że czasem, kiedy jest nam trudno się dogadać z kimś, z kimś porozumieć, z kimś z, mm, znaleźć wspólny język, to tak się potocznie mówi, to może właśnie warto jest sobie zadać pytanie, czy po prostu ta osoba nie zaszyfrowała swojego kodu dostępu, czy po prostu ta osoba, no może nie chce z nami rozmawiać. I tak też się może stać. I musimy to przyjąć. Także dzisiaj zachęcam Cię do rozmyślań nad Twoim kodem dostępu.
nad kodem dostępu do bliskich Ci osób, ale też do tych trochę dalszych. Jakie Ty masz kody dostępu? Co na Ciebie działa, można powiedzieć. Jakie zachowanie powoduje, że Ty się otwierasz na drugą osobę. Ja Ci zdradzę tajemnicę, że takim pierwszym podstawowym kodem dostępu do mnie to jest po prostu uśmiech. Jak ktoś się dużo do mnie uśmiecha, no to często jest tak, że po prostu jakoś ten kod dostępu sama daję. Po prostu odpuszczam. Nie mam żadnego już kodu dostępu, tylko, e, tylko jestem z tym drugim człowiekiem. Zastanów się, jaki kod dostępu masz ty i jakie kody dostępu mają ci wszyscy twoi bliscy, których znasz. Mam nadzieję, że uda Ci się znaleźć odpowiedź na te dwa jakże trudne pytania. Pozdrawiam serdecznie i życzę Ci dobrego, naprawdę dobrego dnia. Nie takiego dobrego, dobrego. Nie, nie, nie takiego. Dobrego dnia. Dobrego dnia Ci życzę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Małgorzata Kospin.